Trylogia, która pomogła mi wyrwać się z czytelniczego dołka. Czasami czytanie nie wchodzi. Każdego z nas to spotyka. I co wtedy? Mi pomógł projekt Słoik, z którego wylosowałem książkę Richarda Swana. A konkretnie Sprawiedliwość Królów, czyli tom pierwszy trylogii Imperium Wilka. Imperium, którego upadek będziemy obserwować od pierwszej do ostatniej strony. To, co jest na plus, całą trylogię poznajemy z jednego POV Heleny, uczennicy sędziego. Dzięki temu poznajemy fabułę bardzo szybko, bez przeskakiwania między wątkami. A co więcej, śledzimy Sir Konrada, imperialnego sędziego, który wymierza sprawiedliwość w imperium. I poza wątkami potężnej magii, którą sędziowie dysponują, wchodzimy też w dyskusję na temat etyki, moralności i tego, co wolno, aby wymierzyć sprawiedliwość. Książka nie jest bez wad, ale daje dużo frajdy i wiary w projekt Słoik. Bo wiecie co? Ten element losowania sprawia, że czytanie znów staje się przygodą. A wy próbowaliście losować zamiast wybierać?